Nareszcie! Prawdziwy napad na opak.
Nawet trochę za bardzo prawdziwy.
E, masz cykora, kurczaczku?
Ej, czy ja was nie zwolniłem?
O, no weź!
To nasza siostra!
I napad na bank!
Chyba raczej napad na opak. Brawo, Diesel!
Wykop!
No dobra, uwaga. Clarissa nie może wiedzieć, że tu byliśmy, więc pełna dyskrecja. Jasne. W takim razie staniecie na warcie. Czujni, spokojni i macie być tu. Jak ktoś przyjdzie, to krzyczcie y, uwaga! Nie, nie, nie teraz. Tylko jak przyjdzie ktoś spoza naszej ekipy. Dobra, na miejsca. Nie, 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 nie. O, a, pełna dyskrecja.
Ha?
Zamknięte! Musimy złamać kod.
Hmm. Okej, przywołuję ducha Clarissy. Ja, ja, ja! Tylko ja się tu liczę. Jestem... O, już wiem! Same jedynki.
Nie. Hmm.
Diesel!
Dolly, to się chyba nie uda. Aha, okej.